Siema. Postanowiłem dla Was nagrać e, książki, które chcę przeczytać jeszcze w tym roku. Także dobra, to jest taka kubka, to jest kubka nowych książek, jakby ktoś się pytał. To jeszcze piętno doszło i to są z ostatniego holu. To jeszcze doszło piętno, ale to prawdopodobnie zacznę któreś czytać w przyszłym roku. A to bym chciał jeszcze przeczytać w tym roku. Jest to dość ambitny projekt pięciu książek. Ambitny plan, może nie projekt. A dobra, mamy Socjopatę od Weisbrota. Od Fili. Mam nadzieję, że to będzie fajne. To są książki, które lubię, tak? Mam książeczki od Fili, które kosztują mało pieniędzy w Biedronkach, ale zazwyczaj są zajebiste. Chciałbym. E, tutaj mam trójka siódemka, to jest taka książeczki. Mój stary miał takie książeczki w piwnicy, kilka sobie wziąłem, no i jeszcze to bym chciał w tym roku przeczytać, a mam jeszcze pewien uśmiech napisany, przeczytany. E, Mox Czurni Wina. Chciałem jeszcze w tym roku książkę Czornieja przeczytać. Wydaje mi się, że byłoby to, ta byłaby dosyć dobra. Eee, Niszcz powiedziała. To jest o, o hakerze, tak? Tak, o hakerze. Z Carrefoura kupiłem. Ale też zajebista. Wydaje mi się dosyć ciekawa książeczka. Która też raczej jest z tych moich klimatów. Eee, to jest w ogóle ciekawostka. Witok Wuco, synonim zła. Chyba dałem ją chyba tylko tak dla jaj, żeby po prostu było pięć. Eee, żeby było pięć książek z kolekcji, plus to moje z biblioteki. To w ogóle kupiłem jakoś tak z dupy, nie wiem. Stwierdziłem, jakoś tak wtedy dziewięć złotych. Zobaczymy. Z tego co wiem, to jest o gangsterze i to jest coś, co chyba zacznę dzisiaj nawet. Pierwszy tom chyba trylogii, znaczy nie trylogii, tylko serii Liceum Freunda od Marcela Mossa. Ale to książki Mossa czyta się szybko. I to nawet mogę potwierdzić, że nawet książka, która nie jest trailerem, czytałem szybko swoją drogą, ta książka jest cudowna. Musiałbym ją opowiedzieć, ale naprawdę to jest tak wspaniała, cudowna książka, dająca do myślenia. E, także dobra, to byłoby tyle, co bym chciał w tym roku jeszcze skończyć. A pokażę wam, co może czytam. Tu jeszcze jest właśnie to piętno. Bardzo fajnego. Ja kupiłem ją dlatego, że miałem ją kiedyś na obserwacji na Allegro. I, i teraz ją kupiłem. Bo była. No, ja pokażę wam, co czytam pokrótce teraz. To zacząłem ostatni tom mangi Sherlock. Chciałem, zrobiłem sobie w tym roku rewatching. Trupia Farma, dlatego się muszę tutaj wziąć porządnie, żeby to w tym roku skończyć. Chciałbym. Pewien uśmiech, to jest właśnie ta książka z mojej starej. E, Wyleczenie to jest druga książka mojej biblioteki. Tak zaczęta, ale w czasie się wkręciłem. Dolina Pojednania. I to jest krótkie, ale no jakoś mi nie idzie. I to jest zajebiste. Psychoterapeutka.
Kurewsko mi się podoba, ale też na razie się delektuję tą książką. Ja w sensie każdą książką delektuję w swój sposób. Zobaczymy jeszcze, co z tym mostem, ale wydaje mi się, że tego mosta jeszcze przeczytam, bo na pewno on pójdzie szybko. Chciałbym coś z tego na pewno skończyć, na pewno książki biblioteczne. Manga to pójdzie szybko. I te takie cienkie. Psychoterapeutka, nie wiem. A, jeszcze wam się pochwalę. Dzisiaj skończyłem Mistrzowie od Zidana do Mbappego. Bardzo fajna książka o lidze francuskiej. Także ja polecam. Widzimy się w następnych filmikach. Elo.